Tak, rozmawiałam z nim właśnie o tej e, aktualnej parze, z którą jest.
Agacie.
Tak, o Agacie, ale on jakby nie traktuje jej jako potencjalną partnerkę do związku, tylko to jest bardziej takie przyjacielskie, no nie?
Mieszkamy razem w Warszawie.
Julia wiedziała, kogo całuje, wiedziała, co robi.
Poduczyłem ją szybko wczoraj.
Tak?
No i jak widać jeszcze tu później też mnie pocałowała w przedpokoju tam.
No widziałem, taki mały, fajny gest, nie?
Także, no, Sympatyczny, gdyby was nie było, myślę, że, Gdyby was nie było, myślę, że ten gest by był
Myślę, że pierwsze lody przełamane. panowie, także.
W kryjówce.
grubszy. No nie wiem, czy w kryjówce, ale mam nadzieję.
Super. No ja zaskoczenie ze strony Marty, nie spodziewałem się tak dobrego całowania i to było super. To było to, jeśli chodzi o całowanie. Zastanawiałem się, czy, czy czasami nie przebiła nawet swoje poprzedniczki.
Whatever. Oh God.
No super usta, super umiejętności, wow. <laughs>
No to grubo, nie? Co mam powiem, dziewczynki? Kryjóweczka, następna, on by już chciał, no co?
już, Już planuje, nie?
I ja domyślam się, jak Agnieszka się czuje, no bo jednak dała mu wszystko, co mogła w tym programie. Tak naprawdę otworzyła się.
Otworzyłam się w chuj na uczucia. Nawet ten kogut już mi kurwa nie przeszkadza, nie?
i... I kogut. I naprawdę, ja myślę, że Agnieszka wleciała totalnie w tę relację i to też by można nazwać
Folklor na jednej ręku.
No tak, bo seks jest takim przypieczętowaniem tej relacji.
no tak, Dla nas tak.
No.
Dla nas tak.
I My kobiety inaczej tak.
No.
to odbieramy.
No jest zwykłym wodolejcą i oszustem, który mówi mi jedno, robi ze mną jedno, po czym e, mnie nie ma i, i robi to samo z inną kobietą. No mega słabe.
Mati, koleżanka. Super, mieszkamy razem w Warszawie i tak dalej. Już planował ze mną, wiesz, ekstra, jeden problem z głowy. Zaufałam ci, wyjawiłam takie sekrety, a wystarczył dzień, żeby o tym wszystkim zapomnieć i, i nazywać mnie koleżanką. On płakał przy mnie!
No serio?
Ale to aktor dobry.
O czym my rozmawiamy?
Zajebiście, dobry aktor.
Masakra.
I wiem, że jakby Mati dzisiaj poszedł do kryjówki z tą dziewczyną, to, to, by się odpalił.
ja wiem, No nie, no to w ogóle...
On by nie patrzył. Jestem zagadką w parze.
Ale my to w sumie tak przyjacielsko, spoko, lajtowo.
Mateusz, no to moim zdaniem to jest w ogóle przekreślony temat.
Nie, no to, to już jest w ogóle y, małpa w zoo.
I
Serio. Małpa w zoo.
Leci.
Wypuszczona.
Tak, to nie jest pies puszczony ze smyczy, tylko małpa, kurwa, na jakimś kółku w cyrku.
małpa
No tak.
Hubert w ogóle nie wspominał o mnie, więc widocznie w ogóle nie tęskni, w ogóle zapomniał o naszej relacji.
Każdy się popisał.
Tak, fajnie, że Kuba kolejną planuje.
On, on się zapytał, Jay się zapytał, e, nie wiem, jak ona ma na imię, mało ważne w sumie.
Tak.
E,
E, czy...
Czy będzie dzisiaj spała z nim w łóżku?
Tak.
Pocałował w rączkę i chodź.
Pocałował w rączkę. Jaki dżentelmen.
A jacy się zrobili w ogóle haj do przodu, nie?
No tak.
Nawet całości.
No. Naprawdę, ja w... dużo z siebie dałam.
Nie, no na pewno ci zależało, no jest w twoim typie.
No jest w moim typie.
Dobrze się dogadywaliście.
Tak. Wszystko było super.
Jadłaś pomarańcze, sok się lał.
A najgorsze jest to, że on teraz zwala winę na mnie, że to była jego wina.
Ale każdy facet będzie pokrzywdzony.
No tak.
Wiadomo, no tak.
No tak, no to jest oczywiste.
Moim zdaniem potraktował mnie jak taką kupę, no, którą spuścił w kiblu, no. Nie podoba mi się to. Źle mi z tym jest. On mi mówi, że brak kontaktu fizycznego, on się obraca, jak idziemy spać, do mnie dupą? To kto tu daje mniej kontaktu fizycznego? No ja czy on? O czym my rozmawiamy?
No, że on, on ale, ale, Ola.
O, o czym?
Dwa dni on już mówi, że zna swój niemalże ideał. Um, no ale okej, no rozumiem jego emocje i to, co czuje. To, co prawdziwe, to przetrwa. To, co nie, to właśnie jest weryfikacja tego.
I właśnie widać, no.
Ale ja na przykład bardzo się cieszę taką weryfikacją, a nie, że się bawimy tutaj
Więc Ola, naprawdę nie masz co. Ola, naprawdę nie
Lepiej szybka weryfikacja
e, z in,
masz co się
niż
innymi
smucić w tym momencie.
mydlenie oczu.
facetami, nie myślimy i w ogóle.
Tylko ciesz się, tylko
No tak,
Ja byłam w porządku,
ciesz się.
no tak.
ja byłam w porządku. Tylko ja siebie obwiniam, że w ogóle dałam mu zielone światło i w ogóle pomyślałam, że mogłabym z nim być tak naprawdę.
Tak, właśnie o to chodzi. Tak. Jesteśmy po prostu wszystkie do wymiany oprócz Marty.
Nie mieli żadnych hamulców. Adam. Adam jedynie wyszedł z klasą, cała reszta jest dla mnie...